Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Słuchajcie, dzisiaj odcinek troszeczkę mówiący o tym, co będzie na kanale. I chciałbym poinformować Was również o pewnych zmianach, które zajdą i zaszły na kanale. Ale zacznijmy w ogóle od spraw tutaj kryptowalutowych, dlatego że powoli, powoli coraz więcej informacji pojawia się na rynku kryptowalut, na rynku medii społecznościowych, na różnych innych wiadomościach, że kryptowaluty znowu są B. Nie są fajne, nie są takie, jak powinny być. Trzy wiadomości. KNF w Polsce ostrzega przed kryptowalutami. Bardzo ostro też w UK są potraktowane bitcoin i kryptowaluty. A jeszcze dzisiejszy artykuł, że policja niemiecka zlikwidowała darknet i handel narkotykami i kryptowalutami. A więc takie mało optymistyczne wiadomości. Do tego coraz więcej można usłyszeć o tym, że Bitcoin musi złapać drugi oddech i rzekomo ma najpierw zaliczyć 30 tysięcy. Jeżeli tam nie zostanie obroniony opór, no to lecimy do tego, co ja powiedziałem Wam, czyli do 18 tysięcy z hakiem. To, co ja zakładałem i tam, gdzie mówiłem kilkanaście filmików wcześniej, że mniej więcej tak myślę, przewiduję, że jeżeli będzie ten zjazd, no to na tym pułapie się zatrzymamy, będzie jakaś konsolidacja, później 20, 22 i później po jakimś czasie myślę, że ponowne wzrosty do punktu, nie wiem, 35, 38. No tak mniej więcej ja to widzę i myślę, że takie jest to zdrowe, rozsądkowe podejście. Nie jest to żadne wyszukiwane jakieś czarnowictwo lub wróżenie z fusów. To jest normalne. Martwi mnie trochę sytuacja na altach, że no niestety jak na razie to tylko niektóre projekty zdołały osiągnąć swoje jakieś tam ATH i to są projekty nowe w sumie, a reszta po prostu została daleko, daleko z tyłu. Jak będzie, to ja na bieżąco będę tutaj z Wami rozmawiał, będę na bieżąco mówił. Tak jak na razie powiedziałem Wam, ja czekam po prostu z otwartymi pozycjami. Praktycznie wszystkiego się wyzbyłem, mam wszystko w stablecoinach i po prostu czekam, jak będzie jakaś okazja. Mówiłem o tym, że zarobiłem trochę na VeChainie, że udało mi się wtedy kupić, zarobić te 25% i na takie okazje będę sobie tutaj spokojnie czekał. Mam co robić i właśnie dzisiaj ten filmik nagrywam odnośnie kanału Rekin Biznesu. Słuchajcie, pojawia się przycisk na dole wesprzyj.
Zdecydowałem się na ten krok, żeby po prostu widzowie mogli, jeżeli będą mieli ochotę oczywiście, bo to tak jak cały czas ja mówię, odkąd powstał mój kanał, widzowie budują go i są tutaj numerem jeden, ale powiedziałem również, jak ten kanał powstawał, że jeżeli on przekroczy 1000 subskrypcji, to zmienimy w ogóle opcję i zmienimy w ogóle punkt działania. Zmienił się już Discord nasz, przybywa do niego coraz więcej osób, mamy tam coraz fajniejsze artykuły, są lekcje, jest kącik wiedzy, jest grupa VIP i różne inne rzeczy, które pozwalają wdrożyć się w świat kryptowalut. Kanał przechodzi też właśnie metamorfozę i będzie przechodził stopniową. Wykupiłem już 4 domeny. Będą one podpięte do stron, które będą powstawały. Na razie działa ta strona rekinbiznesu.eu, ale jest plan nowych stron w ogóle, które pojawią się w ciągu całego roku, no bo wiadomo, to jest proces złożony, to trzeba opracować, żeby to wyglądało i żeby to miało ręce i nogi. I dlaczego ten przycisk wesprzyj jest tutaj u mnie na kanale? Słuchajcie, powiedziałem kiedyś, że moim celem tutaj na kanale YouTube jest stworzenie telewizji i taki cel sobie postawiłem i cały czas do niego mam zamiar dążyć. Telewizja KryptoTV i tak ona, taki jest wykupiona już domena tak samo pod to i ja myślę po prostu perspektywicznie i chciałbym, żeby to powstało. Dobrze wiecie, że zbudowanie takiego studia, sprzętu do niego, naświetlenia, nagłośnienia, sprzętu komputerowego, kamery i tak dalej, kosztuje to ogrom pieniędzy i ja sobie z tego zdaję sprawę, że nie zrobię z tego w ciągu kilku miesięcy. Być może będzie to trwało rok, a nawet i 2 lata. Ale plan jest i będę do niego dążył, żeby po prostu zbierać ten kapitał, powoli po prostu szukać miejsca na to studio, no bo nie mam, mieszkam w blokach, nie mam pokoju, nie mam przestrzeni wolnej do tego, żeby takie studio zbudować. To studio musi działać po prostu i chciałbym, gdyby ta telewizja powstała, po prostu poświęcić się mojemu kanałowi YouTube, po prostu nie pracować już, a zajmować się wywiadami, jeżdżeniem po Polsce, przeprowadzaniem różnych filmików, pokazywaniem na przykład jak działają bitomaty, pokazywanie różnych fajnych zakątków, różnych fajnych kantorów. Pojawia się też na kanale taki pomysł po prostu, żeby gotuj z kryptowalutami, żeby prowadzić po prostu tanie, fajne dania.
dzięki po prostu kryptowalutom, czyli zarobek, który osiągnę na przykład na kryptowalutach, idę do sklepu, kupuję, pokazuję Wam produkty, gotujemy i rozmawiamy sobie luźno o kryptowalutach, a przy okazji coś smacznego możemy zjeść, zdrowego. Preferuję zdrową kuchnię, nie typowo wegańską, bo i od czasu do czasu mięso, ale prostą, tanią, fajną, każdy może ją zrobić, a przy okazji jeszcze sobie podczas tego gotowania posłuchać o kryptowalutach, o inwestowaniu, o różnych plotkach, różnych rzeczach. Więc content na kanał Rekin Biznesu jest ogromny i ogromny potencjał, myślę, że jest. Dlatego zdecydowałem się na to, żeby widzowie mogli wspierać mój kanał i żeby budowali właśnie tą ideę tej telewizji KryptoTV. Słuchajcie, kto wesprze mój kanał, tam są trzy podziałki, trzy warianty, trzy te bonusy, które można osiągnąć. Pierwsze to jest tam jakaś ze mną rozmowa i tak dalej. Drugi to jest, jeżeli ktoś wesprze, dołącza do mojej grupy VIP Crypto Business, po prostu to jest taką przepustką, a trzecia to już jest w ogóle taki cały content ze mną, rozmowa na live'ie, na mediach społecznościowych, dołączenie do grupy, osobne w ogóle analizy, osobna w ogóle struktura. No każdy, kto wesprze, po prostu będzie mógł na to liczyć, tak? Są to tam cztery warianty, jest 5, 5, 4,99, 39,99 i 9,99,99, tak? Takie warianty ja po prostu dałem. Bo muszę powiedzieć jasno, ja pracuję po prostu i żeby odłożyć jakąś pieniądze na to, żeby stworzyć takie studio, musiałbym wziąć jakieś kredyty, obarczyć siebie, a jeżeli ludzie wspierają coś, tak, i dają ci przepustkę do tego, żebyś po prostu to robił, to ja będę wiedział, że jest to zainteresowanie, że ludzie chcą, żeby to powstało, że ludzie są tym zainteresowani, że chcieliby, żebym prowadził takie coś. Oczywiście, tak jak powiedziałem, ta telewizja KryptoTV będzie miała różne poszczególne programy. Będzie to po prostu cykl jakichś programów, na przykład Gotuj z rekinem i kryptowalutami, na przykład analiza kryptowalut w dniu dzisiejszym, czy na przykład południe na giełdzie kryptowalut, czy na przykład program Gość rekina biznesu i różne, różne inne rzeczy. Oczywiście będzie się to rozwijało też na podstawie różnych innych rynków finansowych, bo uważam, że po części przecież rynek kryptowalutowy jest powiązany też z rynkiem finansowym i gospodarką ogólnoświatową. A więc Mam pomysł, mam chęć do tego, żeby to robić. No tylko jedyne, co jest potrzebne, to wasze wsparcie i wasza pomoc. I jeżeli ona będzie się pojawiała, no to ja będę się w jakiś sposób odwdzięczał, to żebyście wy mogli skorzystać przy okazji też również z tego, że wspomogliście mój kanał, tak? Tak jak powiedziałem, będzie to w różnym stopniu to dawkowane i po prostu każdy będzie mógł przy okazji z tego tytułu jakąś korzyść uzyskać również, tak? Ja jestem człowiekiem otwartym. Jeżeli ktoś do mnie pisał teraz na Discordzie, to każdemu pomagałem. Ale słuchajcie, jest tych osób coraz więcej i pojawia się tych osób coraz więcej i no niestety, żeby coś budować, no to trzeba mieć jakieś wsparcie. Uważam, że w pierwszej kolejności będą osoby, które po prostu chcą, żeby coś powstało i wspierają mnie. Ja jestem po prostu człowiekiem takim, że i to nie chodzi tutaj o to, że ja robię coś w idei po prostu tylko kasy, bo powiedziałem wam, na co to jest przeznaczone. To jest przeznaczone na powstanie studia KryptoTV i naprawdę są ludzie, którzy są zaangażowani już w pewne projekty i na pewno będzie jeszcze ich wiele, wiele osób, które będą chciały ze mną współpracować albo zgłoszą się do mnie, że chcą ze mną współpracować, że chcą budować takie coś i ja uważam, że takie coś ma sens. Ma sens dlatego, że takiego czegoś nie ma. Są różne kanały YouTube, ja nie mówię, są różni youtuberzy, ale ja bym chciał to zrobić po prostu profesjonalnie i jestem takim człowiekiem, który jest do tego zdolny i to zrobi. Może nie już na teraz, ale tak jak powiedziałem, powoli, małymi krokami. Najpierw powiedziałem 1000 subów, teraz mamy ponad 1200 już, później jest 1500, później jest 2000 i powoli będziemy sobie, jak to mówią niektórzy, kulę śnieżną budować tą naszą społeczność. Jeżeli chcielibyście się przekonać, jak to jest naprawdę o mnie, jakąś ocenę na mój temat, no to zapraszam na Discord, jest tam prawie 600 osób, więc jeżeli ktoś napisze, na pewno uzyskacie odpowiedź na to, jakim jestem i jakim jestem człowiekiem, tak? Tyle właśnie na temat tego nowego przycisku wesprzyj. Plany są coraz większe w sensie takim, że po prostu dopóki ta telewizja nie powstanie, chciałbym zbudować kilka cykli, które będą się pojawiały tutaj na moim kanale odnośnie projektów kryptowalutowych, ale powiem Wam jedną taką zasadniczą rzecz. Ja nie mam zamiaru na przykład I uważam, że jest to bezsensowne wchodzić komuś po prostu w paradę. Czyli nie będę robił następnych kryptonewsów, które robi Bitcoin Phoenix, bo robi dobrą robotę i uważam, że powielanie czegoś jest bezsensowne. Albo nie będę robił na przykład analizy niektórych projektów, które robi Andrzej z codziennej dawki dyskomfortu, który robi to profesjonalnie. Uważam, że pewne rzeczy nie ma sensu powielać. Uważam, że u mnie będzie content, który będzie pokazywał to na przykład, jak zrobić pewne rzeczy, jak niektóre projekty są postrzegane w świecie kryptowalut, jak jest, co się dzieje na rynku pod względem na przykład wolumenów, analizy i tak dalej, ale i również zatrzymane do wyjaśnienia projekty, które nie są po prostu omawiane na innych projektach. Ja nie mam zamiaru tu powielać innych kanałów i po prostu, nie wiem, walczyć z kimś na wyniszczenie. Bezsensowne jest w ogóle dla mnie. U mnie po prostu będzie kontekst, którego nie ma na innych kanałach. Dlatego jest Gotuj z Rekinem o kryptowalutach, dlatego będziemy zajmowali się takimi prostymi rzeczami, które się nie pokazuje. Opłaty, wypłaty kryptowalut, portfele, różne inne rzeczy, airdropy, różne takie fajne rzeczy, które są wokoło kryptowalutowe. Teraz coraz bardziej słychać o tokenach NFT, są gry. Będę pokazywał gry, bo od tego troszeczkę odszedłem, a było to na samym początku. Będę pokazywał gry różne, w które warto zagrać. Jest teraz ta gra, o której też mówią, piłkarska. Też o niej zrobię osobny program. Tam się dostaje 10 kart. No, dla fanów piłki nożnej fajna rzecz. Ta karta może być później unikatowa, można nimi handlować. No, na razie to jest niszowe, ale to łapie coraz większy poziom i NFT tokeny mają w 2021 roku odegrać naprawdę kluczową rolę. Więc takie właśnie rzeczy będą pojawiały się u mnie na kanale. Troszkę o Socios, przecież teraz pokazywałem Wam tą apkę, na której zbiera się te tokeny od nich i można dostać tokeny klubowe, bo jest teraz ten daily trading tokenów klubowych. No jest tych rzeczy masa wokoło tego wszystkiego świata kryptowalut i ja będę się tym chciał zajmować. Nie będę tutaj, mówię, powielał kilku rzeczy, no bo bezsensownie jest w ogóle. Uważam, że trzeba po prostu wspierać się wzajemnie kanały, a nie walczyć i zabierać komuś widzów albo, nie wiem, mówić, że tamte kanały są niefajne, tylko u mnie jest fajnie. U mnie po prostu będzie to, czego nie ma gdzie indziej. Będę się starał tak prowadzić mój kanał, żebyście znaleźli tutaj coś nowego, coś wartościowego, coś, co po prostu pozwoli Wam miło spędzić czas oglądając i słuchając mnie.
Dzisiaj to tyle na temat kryptowalut. Chciałem właśnie powiedzieć o tym przycisku wesprzyj. Jeżeli ktoś ma do mnie jakiekolwiek pytania, jeżeli ktoś chciałby się coś zapytać, zapraszam na Discord, zapraszam na maila mojego, zapraszam na naszą stronę Rekin Biznesu. Mam i Twittera, i Instagrama, także jestem szeroko dostępny. Dziękuję dla wszystkich, kiedy tutaj widzów, którzy wspierają, subskrybują, oglądają, polecają mój kanał. To jest mega dla mnie ważne i będę naprawdę powoli starał się robić, przechodzić już na iPada, którego kupiłem wcześniej, Wam powiedziałem też za swoje pieniądze, wziąłem to go na kredyt, spłacam do tej pory z myślą właśnie o rozwoju kanału i to już powoli się przygotowuje, to już wszystko mam, mikrofon kupiłem teraz, także te pieniądze, które tylko i wyłącznie gdzieś tam trochę zarobię, trochę mogę odłożyć, no to inwestuję po prostu w sprzęt, który będzie służył po prostu później w tym moim studiu w telewizji KryptoTV. Dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć, z tej strony Rekin Biznesu.